Jak świat terrarystyki długi i szeroki, nigdy jeszcze nie rozmawiałam z żadnym terrarystą, który opowiedziałby mi o wylince trochę więcej niż w sumie podstawy. Serwus, nazywam się Alicja, oglądacie kanał Wystawa Pająków, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o wylince. Lecimy! Pająki, jak to bezkręgowce mają w zwyczaju, pokryte są kutykulą. Jest to oskórek zbudowany z chityny, która swoją drogą bardzo mocno przypomina celulozę, oraz z białka zwanego sklerotyną. Te dwie substancje są ze sobą wymieszane mniej więcej w proporcjach pół na pół i układają się w warstwach, które są pod kątem. W ten sposób nadają pancerzykowi różne stopnie sztywności. Cieńsze warstwy chityny są elastyczne i występują na przykład przy stawach czy na odwłoku pająka. Umożliwiają w ten sposób poruszanie się oraz zwiększanie objętości odwłoka przy posiłku czy chociażby ciąży. Grubsze warstwy tworzą na przykład karapaks i stanowią sztywny zewnętrzny szkielet. Pazury jadowe, które są najtwardszą częścią ciała pająka, dodatkowo wzmocnione są cynkiem, chlorem, a nawet wapniem i magnezem. Jak to jednak z tą sztywnością bywa, szkielet ten nie rozciąga się, więc aby urosnąć, pająk musi go zrzucić. Wylinka albo egzuwium. Nie, dobra, to nadal brzmi nienaturalnie. Walić to. Wylinka jest bardzo ciekawym procesem, który występuje nie tylko u bezkręgowców, ale na przykład kręgowców takich jak gady. I mówimy tutaj o zrzuceniu zrogowaciałego naskórka, a nie całego egzoszkieletu, bo gady nie mają egzoszkieletu, tak żeby było jasne, nie? Wylinkę bezkręgowców oznaczamy literą L. Po wykluciu pająka nazywamy nimfą. Po pierwszej wylince mówimy o L1, druga to L2 i tak dalej, i tak dalej. Samice dojrzewają między 10 a 14 wylinką, przy czym sama osobiście nigdy nie liczyłam. Samce osiągają dojrzałość płciową między 8 a 11 wylinką i już więcej nie linieją. Każda następna próba zrzucenia oskórka przez dorosłego samca to zaburzenie hormonalne. Raczej kończy się zaklinowaniem i śmiercią lub oderwaniem bulbusów. Raz jeden jedyny w całej mojej karierze terrarystycznej dorosły samiec próbował mi wylinieć i była to Grammostola rosea. Znaczy porteri, bo teraz się pozmieniało. Mniejsza z tym. Dziaduncio, bo tak go roboczo nazywałam, spróbował wylinieć i trochę mu nie siadło. Wyciągnął tylko jedną nogogłaszczkę, przy okazji odrywając bulbusa. Pozostałe nogi, kończyny niestety się zakleszczyły i dziaduncio odszedł do krainy wiecznych łowów, niech mu ziemia lepką będzie. Aczkolwiek było to fascynujące, że jednakowoż próbował wylinieć, ponieważ był leciwy, owszem, jedną nogą był w grobie przez parę ładnych miesięcy. Znaczy nie dlatego, że nie miał tej nogi, tylko dlatego, że ta noga była uschnięta, taka naprawdę zasuszona, a on uznał, że nie, nie oderwie jej sobie, tylko będzie chodził z taką zasuszoną nogą.
Ciekawe. Jeżeli chodzi o liczenie wylinek, nie jestem ani wielką zwolenniczką, ani wielką praktykantką, bo po prostu mi się nie chce. Łatwiej jest powiedzieć, ile pająk ma DC, czyli długości ciała, co powie nam więcej o stadium jego rozwoju lub wieku, niż na przykład mówienie, że mój pająk ma L13. Bez kitu, równie dobrze ktoś by mógł do mnie podejść i powiedzieć, że ma 256 miesięcy. Tyle samo zrozumiem. Mimo że proces linienia wydaje się niesamowicie prosty, w rzeczywistości jest bardzo skomplikowany. Kontrolowany jest przez hormon linienia, ekdyzon, który normalnie występuje w małych ilościach w ciele pająka, jednak na kilka dni przed wylinką, czasami nawet kilka tygodni przed, poziom ekdyzonu zwiększa się nawet dziesięciokrotnie. Inicjuje on wtedy zmiany niezbędne do wylinki. Pod starym oskórkiem tworzy się nowy, skompaktowany, a stary oskórek jest rozpuszczany do 1/3 oryginalnej grubości przez enzymy zwane chitynazą i proteinazą. Przestrzeń tak uformowana zwana jest przestrzenią międzywylinkową i wypełnia się mazią wylinkową. To takie fancy określenie na hemolimfę pająka w tej sytuacji. Musimy pamiętać, że ten moment jest też kluczowy dla utrzymania odpowiedniej wilgotności, ponieważ normalnie woda przenika przez oskórek pająka. Przez cieńszy oskórek pająka hemolimfa może z deczka wyparowywać. Maź wylinkowa działa dwojako, jako izolacja między starą i nową warstwą, a także jako smar. No dobra, ma jeszcze jedną funkcję. Kiedy pająk jest gotowy zrzucić wylinkę, rozkłada dywanik z pajęczyny oraz kładzie się na niej na plecach. Zazwyczaj przypompowuje maź wylinkową z nóg do głowotłowia, tak aby ciśnienie pomogło oderwać karapaks przy szwie zgodnie z zasadami klasycznej hydrauliki. O ile szew ten powinien wytrzymać takie leżakowanie do góry nogami, tak pamiętamy, że aktualnie jest on osłabiony przez enzymy rozkładające chitynę i sklerotynę. Kiedy już dojdzie do oderwania wieczka, pająk wyciąga swoje ciało ze starej powłoki, wyglądając, jakby dosłownie wychodził z siebie i stawał obok. Warto tutaj podkreślić, co pająk zrzuca z siebie w trakcie wylinki. Oskórek, co jest jakby oczywiste, ale oprócz tego wierzchnią warstwę pazurów jadowych, przezroczyste powieki, pazurki czepne, płuca książkowe, a także u samic spermatekę. Co oznacza, że samica po kopulacji wcale nie musi dać młodych, może zrzucić wylinkę i wtedy nić z kokonu. Pająki przed wylinką mogą być bardziej osowiałe niż zazwyczaj lub wręcz przeciwnie, będą hiperaktywne. Ich kolory płowieją ze względu na osłabienie oskórka i rozpad komórek, w których były barwniki. Pod spodem stają się ciemne. Nowe struktury są widoczne, zwłaszcza jeżeli ptasznik ma wyczesany odwłok. Wygląda to trochę jak siniak wykwitający pod skórą. Podziemne gatunki często zabudowują się w kryjówce, również te tworzące tunele z pajęczyny.
Nie należy takich kryjówek rozkopywać, aby nie zestresować pająka, który może właśnie linieć. Pomimo tego, że wylinka jest bardzo skomplikowanym procesem, rzadko kiedy zdarzają się powikłania z nią związane, jeżeli utrzymujemy odpowiednie warunki w naszym terrarium. Duże ptaszniki naziemne rozkładają kocyk, który ma odizolować je od różnego rodzaju drobnych owadów, które mogłyby je podgryzać w momencie, kiedy pająk jest bezbronny. Spychaczowate zawieszają się na nici do góry nogami, aby grawitacja pomogła im z wyciągnięciem odnóży. Skakuny chowają się w swoich hamaczkach. Sam proces wylinki u młodych osobników może powtarzać się co kilka do kilkunastu tygodni i trwać od pół godziny do nawet 3 godzin, w zależności od gatunku i wielkości. Dorosłe samice ptaszników mogą linieć nawet kilkanaście godzin i robią to mniej więcej raz na rok. Często widząc, że pająk linieje, hodowcy panikują i zwiększają temperaturę i wilgotność w pojemniku. Nie jest to do końca potrzebne, jeżeli pająk cały ten czas był trzymany w odpowiednich warunkach. O ile przez cieńszą kutykulę pająk traci więcej wody niż normalnie i może częściej pić wodę z miseczki, o tyle moment nagromadzenia wilgoci zaczyna się z wytworzeniem przestrzeni międzywylinkowej. Później nadmierne dodawanie wody może doprowadzić do tzw. mokrej wylinki. Woda skraplająca się na pająku powoduje, że stary oskórek przykleja się do pająka i ten nie może się wyśliznąć z niego w pełni. W takim wypadku może się zdarzyć, że będziemy musieli pomóc naszemu podopiecznemu ściągnąć przyklejone fragmenty. Robimy to wtedy delikatnie, miękką pensetą. Odwrotnością sytuacji jest, kiedy pająk zakleszczy się w wylince z powodu niewystarczającej ilości mazi wylinkowej. Wtedy możemy pomóc mu, zwilżając zakleszczone miejsce wodą przy użyciu pędzelka. W niektórych wypadkach może się zdarzyć, że będzie potrzebna bardziej brutalna interwencja hodowcy, a mianowicie amputacja nogi. Żeby nie bawić się w ośmionogi SOR, odpowiednio przygotowujemy terrarium tak, żeby spełnić wszystkie podstawowe wymagania naszego podopiecznego i wtedy naprawdę nie ma się czym martwić. Dobrymi chęciami piekło jest wybrukowane i im mniej gmeramy przy liniejącym pająku, tym lepiej. Jeśli pająk ma też zbyt małe terrarium, może on nie mieć zbytnio miejsca, aby wysunąć się z egzoszkieletu i wtedy choćby nie wiem jak będzie się starał, zablokuje się w wylince. Przypominam, pająk w momencie wylinki jest bezbronny, dlatego wszelka karmówka, którą wrzucamy do terrarium, powinna być usuwana w momencie, kiedy pająk jej nie zje od razu. Drewnojady, mączniki, a zwłaszcza szarańcze i świerszcze mogą i będą podgryzały liniejącego pająka. To najłatwiejszy sposób do utraty zwierzaka. Co jeszcze może pójść nie tak z wylinką? Na przykład pająk może spaść. Mówimy tutaj o pająkach, które podwieszają się pod sufitem, tak aby wylinieć z użyciem siły grawitacji, jak na przykład huntsmeny, o których mówiłam w poprzednim odcinku. Pająk taki wisi na niteczce, wysuwa się ze środka i czasami ta niteczka może się oderwać. Aby tego uniknąć, należy zmatowić wieczko albo dać mu korek, do którego lepiej przyczepi się taka pajęczyna.
Bezpośrednio po wylince pająk jest żelkiem. Dosłownie. Nazywajmy w sumie rzeczy po imieniu. To jest taka ośmiorniczka. Jest miękki, ciepłowaty, nie potrafi się zbytnio poruszać. Oczywiście chitynowy pancerzyk z czasem stwardnieje, ale zanim to nastąpi, pająk musi rozciągnąć się do docelowej wielkości. Właśnie po to jest wylinka, aby pająk mógł urosnąć. Żeby to osiągnąć, pająk rozwala się niczym żaba na liściu. Te dziwne podrygi, gdzie kurczą i prostują odnóża, służą rozłożeniu nowej kutykuli i napompowaniu odnóży hemolimfą. Kiedy pająk obraca się z powrotem na nogi, jego ciało jest już w docelowej wielkości. O ile pająk jest wtedy większy, to już zostało w sumie policzone. Młody, nadal rosnący pająk zwiększa masę swojej prosomy, czyli przedniej części ciała o 80%, zaś jego opistosoma, czyli odwłok, jest lżejszy o 35%, ponieważ następuje przesunięcie masy. Z czasem, kiedy pająk się nażre, odwłok oczywiście urośnie, no ale na początku taka jest różnica. Fun fact, samica po dopuszczeniu zwiększy swoją masę dwukrotnie, zanim da kokon. Po oddaniu kokonu jej masa zmniejszy się do mniej więcej masy, którą osiągnęłaby po następnej wylince. Czyli dosłownie samiczka po oddaniu kokonu jest większa jakby o jedną wylinkę do przodu. Ciekawe. Po samej wylince pająk również może być bardziej spragniony, ponieważ część hemolimfy, która służyła za maź wylinkową, wyparowała, co oznacza, że pająk poniekąd utracił krew i potrzebuje ją uzupełnić. Wylinka oprócz wzrostu ma jeden cel – regeneracja. W trakcie tego procesu pająk potrafi zregenerować uszkodzony oskórek. Połamane pazury jadowe lub nawet oderwane nogi również odrastają. O ile u młodych osobników nie widać różnicy, tak u dorosłych początkowo mogą być odrobinę mniejsze, niczym źle dobrany rozmiar. Po dwóch, trzech wylinkach nie da się odróżnić, która noga jest nowa, a która nigdy nie została oderwana. Oprócz bardziej intensywnych barw, nowy oskórek pająka daje też nowe, ostre pazurki czepne, włoski czuciowe, a u ptaszników włoski parzące. Pająka nie należy karmić bezpośrednio po wylince. Należy zaczekać, aż jego egzoszkielet stwardnieje całkowicie. Rozpoznać to można po jego pazurach jadowych. Świeżo po wylince są one białe, następnie robią się czerwone i ponownie czarne. Osobiście moje dorosłe ptaszniki karmię mniej więcej 2 tygodnie po wylince. Maluchy i podrostki poszczą przez około tydzień. Zasuszona wylinka jest jak suchy liść. Niewiele ją ruszy, chyba że to my ją szturchamy. Żeby ją spreparować, potrzebujemy ją na mokro, a to można osiągnąć na dwa sposoby. Pierwszy, bardziej ryzykowny, to zabrać wylinkę, póki jest świeża, ale wtedy ryzykujemy, że pająk się zestresuje. Metoda druga to kąpiel parowa. Do pojemnika lub garnka wlewamy gorącą wodę, na wierzch kładziemy powyginaną wylinkę i zamykamy naszą konstrukcję. Po takiej kąpieli parowej wylinka znowu jest plastyczna i można ją rozłożyć wedle upodobania, na płasko albo w jakiejś pozycji. Przydaje się do tego styropian lub karton oraz szpilki. Osobiście lubię robić ramki z takich wylinek, chociaż czasami zaszaleję i włożę ją do lasu w słoiku.
Nikt nigdy nie rozróżnia, czy to jest prawdziwy pająk, czy to jest sztuczny pająk, ale też niewiele osób ma ochotę włożyć rękę do środka i się przekonać na własnej skórze. Miałam w ogóle kiedyś taką sytuację, że pani podeszła do mnie na wystawie, miałam właśnie taką wylinkę w słoiku obok siebie na kasie i pyta się, czy ten pająk nie wyjdzie, skoro jest taki niezamknięty. Ja zajęta obsługą klienta, tam ktoś kupował bilety czy jakieś rzeczy, mówię, nie, nie, to wylinka. Na co pani się zapytała, o, a czy wylinka to bardzo jadowity gatunek? Znaczy ja wiem. Ja wiem, że ona mogła nie wiedzieć, że to się zdarza. Na szczęście wy już wiecie, czym jest wylinka i nie dacie się nabrać na ten stary, jak sama terrorystyka, żart. Kto wie, może jak wbijecie na naszą wystawę, uda wam się zaobserwować taki proces na żywo. Dla zatroskanych tak, nasze pająki linieją na wystawie, nie, nie jest to dla nich niebezpieczne, dostają jedzenie, są trzymane w odpowiednich warunkach, więc to normalne, że będą rosły. Więc wbijajcie, tak, żeby się dowiedzieć, gdzie jesteśmy, no to sprawdźcie opis filmu, tam są aktualne lokalizacje. Sprawdźcie też nasze social media i kanał nadawczy na YouTubie, ponieważ tam znajdziecie więcej pajęczego kontentu. Sprawdźcie też przyszły odcinek. W sumie nie powiem wam, o czym będzie, bo jeszcze sama nie wiem, o czym będzie, a to zależy od was. Także do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Serwus!